Wąska jest brama, wąska jest droga do Królestwa Niebieskiego i ona często wiedzie przez wiele trudów. Więc każdy, jeżeli narodził się z ducha, to musi liczyć się z tym, że na pewnym etapie swojej drogi z Bogiem będzie musiał iść sam, tak? I w tym wszystkim będzie mu pomagała wiara, którą dostał przez odrodzonego ducha. I ważne w tym wszystkim jest, żeby widzieć cel tej wiary, jakim jest zbawienie duszy i dojście do Królestwa Niebieskiego. Chodzi o to, żeby każdy z nas zrealizował swoje powołanie, jakie dostał od Pana, żeby wiedział, co Bóg w niego włożył, żeby zaczął to używać i ruszył w tą drogę, tak?